Dzisiaj na posiedzeniu zarządu naszej firmy zastanowimy się wspólnie, jak wprowadzić na rynek i sprzedać ten produkt. Aby uporządkować dyskusję, posłużymy się klasycznym narzędziem. Zanalizujemy nasz produkt, biorąc pod uwagę kolejne elementy marketingu mix w formie cztery P. Produkt, cenę, miejsce sprzedaży i promocję produktu na rynku. Jak widzicie, nasz produkt to zwykły lizak. Po pierwsze, zastanówmy się, komu chcemy nasz produkt sprzedawać. Kto będzie go kupował? Kto zwykle kupuje lizaki? Raczej młodsze osoby. Naszą grupę docelową stanowią dzieci. Młodzież rzadko kupuje lizaki. Hmm. Musimy sobie więc przypomnieć dawne czasy i postarać się wymyślić, jakie lizaki chciałyby kupować dzieci. Musimy pamiętać, że produkt ma być atrakcyjny dla odbiorców, nie dla nas. To czasem trudne. Nasz lizak jest czerwony, okrągły, o smaku truskawkowym, ma zwykły drewniany patyk. Mamy trochę trudności technicznych i na razie nie damy rady zmienić samego lizaka. Pomyślmy więc, jak możemy go uatrakcyjnić dla klientów. Skoro w grupie docelowej są dzieci, opakowanie naszego lizaka musi im się podobać. Musi przyciągać wzrok, tak by wybrały go spośród innych podobnych produktów. Gdzie dzieciaki liżą lizaki? No właśnie, korytarz szkolny, boisko, podwórko, droga do domu. Opakowanie powinno być funkcjonalne i łatwo się zdejmować, tak by dziecko nie pobrudziło rąk. Dobrym pomysłem byłoby zaprojektowanie opakowania, w które można zawinąć nie do końca dolizanego lizaka. Z pewnością ucieszyłoby to rodziców. Wreszcie nie musieliby odklejać na wpół wylizanych lizaków od koszulki na W F. Jaka nazwa trafiłaby do dzieciaków? Może Lizus? Szkolny Lizus? Raczej ta pierwsza. Im bardziej precyzyjnie określimy wszystkie cechy produktu, jego funkcje, wady i zalety, im lepiej poznamy potrzeby i oczekiwania grupy docelowej, czyli naszych konsumentów, tym większe szanse powodzenia sprzedaży naszego wyrobu. Następna sprawa to cena. Zastanówmy się, za ile będziemy sprzedawać jednego lizaka. Cóż, to przecież tylko lizak dla małych dzieci, więc nie możemy żądać sumy zbyt wygórowanej. Powiedzmy jeden złoty. Trzeba jednak dokładnie sprawdzić, po jakich cenach są lizaki konkurentów. Kolejny ważny problem. Gdzie będziemy sprzedawać lizaki? Idealnym miejscem sprzedaży wydają się być sklepiki w szkołach podstawowych. Tylko jak nasze lizaki tam wyeksponować? Może kolorowe lizakowe jeżyki?
W jaki sposób Lizus mógłby przebić się na rynku sklepików szkolnych i wygrać konkurencję z innymi słodyczami? Pora na promocję. Na przykład przy zakupie dwóch lizaków, trzeci dodamy gratis. Możemy również zaprojektować stronę internetową i umieścić ją w sieci. Skoro będziemy mieć stronę Lizusa, to może urządzimy konkurs. Na przykład na najfajniejszy wierszyk reklamujący Lizusa. Ufundujemy jakieś słodkie nagrody. Jeżeli w szkole działa radiowęzeł, możemy przeprowadzić radiową kampanię reklamową. Albo plakaty reklamowe, które sami zaprojektujemy i powiesimy na korytarzu. Poznaliśmy dzisiaj w praktyce, jak działa marketing mix. Narzędzie to pozwala w uporządkowany sposób stworzyć produkt, wprowadzić go na rynek i uniknąć działań chaotycznych. To uniwersalne narzędzie, które wielu przedsiębiorcom otworzyło drogę do sukcesu. Niech dobrze służy i Wam. Do zobaczenia.